Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku serii Dibbler Pyta. Myślę, że większości z Was nie muszę przedstawiać mojego dzisiejszego gościa, ale pozwólcie, że i tak to zrobię, bo tego wymagają konwenanse. Przed Wami redaktor TVGry Szymon Hed Liebert. Szymonie, witam Cię bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie w programie Dibbler Pyta.
I widzę, że ustawiłeś też odpowiednie oświetlenie.
Tak, właśnie się zastanawiam, jaką, wiesz, muszę się dopasować, że ty masz zielony, to może flagę Francji na przykład zrobimy. Po lewej masz trochę białego, po prawej trochę zielonego.
Myślę, że zielonym nie zrobisz flagi Francji. <laughs> To był test, prawda? <laughs>
Tak, oczywiście, chciałem sprawdzić, czy wiesz cokolwiek o świecie, bo ja wiem dokładnie, że w kolorze w fladze Francji nie ma zielonego koloru.
Dobrze, słuchaj, no nie wątpiłem w to ani trochę.
Włoska flaga.
Mamma mia!
Możemy też tworzyć... O! No to teraz mamy włoską flagę, myślę.
No tak, popisałem się znajomością geograficzną, ale na szczęście w mojej pracy nie zajmuję się geografią, więc to nawet plus, że nic o niej nie wiem, bo mam więcej pamięci w mózgu na inne rzeczy.
To właśnie, to może przejdźmy do tego, <laughs> ponieważ jak to u mnie często bywa, zacznijmy od samego początku.
Chyba tak to działa.
Chciałem cię dopytać, jak w ogóle zaczęła się twoja współpraca z Gry-Online i czym zajmowałeś się w redakcji na samym początku?
To jest wspaniała historia, która właśnie, no myślę, że nadaje się na film hollywoodzki, bo
Będzie pierwszy wywiad, który będzie trwał 2 godziny. Nie?
tak, to jest bardzo dramatyczne i wiele wątków tam jest. Po prostu wysłałem CV. <laughs> Więc, no i to jest koniec historii. Wysłałem CV i powiedzieli, okej, dobra, jest dużo rzeczy do roboty, więc zacznij coś robić. I chyba nie ma tam jakichś bardzo skomplikowanych zwrotów akcji. Była to zwykła próba zrobienia czy dołączenia do czegoś, inaczej, zajęcia się czymś, co mnie interesuje na co dzień i w czym widziałbym się jako pracy zawodowej, bo nigdy nie chciałem, nigdy, no nie wiem, to było coś, co zawsze lubiłem i powiedzmy, że w młodości miałem jakieś epizody, że pracowałem na różnych portalach jako tekściarz, czy newsman, czy recenzent, więc jakieś tam rzeczy nawet już w szkole średniej gdzieś tam robiłem tego typu i jak już miałem taką potrzebę, żeby zacząć zarabiać, to poszukałem sobie portalu, znaczy w ogóle robiłem research, czy jest jakikolwiek portal, który dawałby jakiekolwiek, rokowałby jakiekolwiek nadzieję na to, że będzie płacił za to, co robię.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i to było właśnie Gry-Online, bo dużym portalem mieli jakieś tajemnicze abonamenty VIP, płatne treści i to wtedy jak zaczynałem, bo to tak naprawdę przed TVGry było długo, to było dość abstrakcyjne jak na polski rynek portali o grach, bo większość z nich to była bardzo, nie chcę nikogo obrażać, dość amatorska albo był ciągle taki klimat, że jak na nich pracujesz, to głównie z pasji i po to, żeby dostawać gry za darmo.
Mm. Mhm.
Przynajmniej gdzieś tam był taki moment tranzycji między amatorskimi blogami a profesjonalnymi.
Mhm.
No a gry online od zawsze było, starało się, szybko profesjonalizowało się, że tak powiem.
Jak to się stało potem, że przyszedłeś do TVGry? Znaczy w ogóle jak powstało TVGry i potem do niego przyszedłeś?
Nie wiem, jak powstało TVGry, bo wtedy nie uczestniczyłem w tym, jako byłem współpracownikiem, który w ogóle nie wiedział, co się dzieje w samym budynku. Byłem tylko tekściarzem, takim powiedzmy na zlecenie, ale no, tam zawsze była, mogę teraz, w gry online zawsze kierujemy się chęcią innowacji tego, co robimy i podążania za najnowszymi trendami. Dlatego właśnie genialni pracownicy zarządu opracowali plan, aby wejść na rynek wideo i stworzyć własne autorskie treści.
No powiem ci, nawet jak gadałem z Gambrim, to nie robił takiej fajnej reklamy jak ty.
No ładnie, ładnie. No tak, taki żarcik. No po prostu ktoś wymyślił, żeby robić wideo, bo rzeczywiście było widać taki trend na zachodzie, że no po prostu treści wideo się lepiej konsumują niż teksty, mówiąc tak bardzo marketingowo czy bardzo poważnie, korporacyjnie.
Mhm. Mhm.
I tak powstało to TVGry, a to, że ja do niego dołączyłem, wynikało głównie z tego, że w pewnym momencie pisania tekstów zainteresowałem się wideo w takim sensie, że zobaczyłem, że ludzie, o których bym nie podejrzewał o to, że mogą występować przed kamerą, przed nią występują i odnoszą zaskakujące sukcesy, więc pomyślałem sobie, to chyba nie jest takie trudne, może zacząć też to robić.
Mhm.
I chyba zacząłem jako jakimś moim pierwszym filmem był taki bardzo dziwny film w stylu, że wchodzę na górę w Skyrim czy coś takiego, nie wiem, akurat Skyrim wtedy wyszło i to był taki film w stylu, że odpaliłem po prostu nagrywanie, bo wiesz, początki to nawet nie wiesz, jak to robić i tak dalej.
Mhm.
Po prostu odpaliłem nagrywanie, jakąś komórkę z mikrofonem podpiętym, takim zestawem słuchawkowym i nagrałem jakiś taki totalnie losowy film o tym, że o wspaniałym świecie Skyrima i wejściu na górę i że po drodze w szlak na gardło świata, na tym szlaku jest śnieżny troll.
Mhm.
No, to był taki pierwszy film. A później w zasadzie to jest tak, że wewnętrznie ta ekipa gry online zauważyła moje próby robienia wideo i wspierała je bardzo, nawet mimo tego, że one początkowo były dość słabe. Myślę, że tam początkowo, nie wiem, Przemek Bartula, czyli przez wiele lat szef newsroomu,
Mhm.
gdzieś tam podsyłał mi jakieś takie propozycje, żeby dogrywać na przykład jakieś komentarze wideo albo jakieś tam programy gdzieś wrzucał moje na stronę gry online. No a później Krzysiek Gonciarz też w TVGry Jakby, bo wiesz, ja wtedy tego nie wiedziałem, oni wewnętrznie wszyscy siedzieli i sobie rozmawiali i pewnie gdzieś tam Przemek, czyli Łosiu, powiedział na jakimś spotkaniu, ej, jest taki koleś Hed, on robi jakieś wideo, może by coś z nim zrobić i pewnie tam Krzysztof, czyli szef TVGry wtedy, czy tam jeden z szefów, zainteresował się tym i gdzieś tam miałem jakiś swój mały segment na TVGry, no a później z kolei kolejny szef, Grzesiek Gambrinus, zaproponował mi, żebym robił to na pełen etat, żebym po prostu został stałym pracownikiem. Wow, ale długa historia.
Mhm. <laughs> A to wiesz co, jak już tak grzebiemy w przeszłości.
Długa. Wiesz co, musisz to zmontować, że tak by takie szybkie cięcia do 15 sekund najlepiej jakbyś to zmontował, to jest właśnie mój styl.
No?
Jak już miałem taką potrzebę, żeby zacząć zarabiać, to poszukałem sobie portalu,
Nienawidzę portali.
no i to było właśnie Gry-Online. Po prostu wysłałem CV i powiedzieli, okej, dobra, jest dużo rzeczy do roboty, zacznij coś robić. Mam taki często problem, że jak streamuję, jako że moje materiały są bardzo takie dynamiczne, bo ja lubię taki styl po prostu i często mam tak, że jak na przykład streamujemy i ja siedzę po prostu i nic nie robię, to ludzie piszą na czacie, ty, ale Hed chyba ma, coś jest z nim nie tak, chyba ma ciężką depresję, dlaczego on nie robi nic dziwnego?
Dynamiczne takie, nie? Mhm.
A to wiesz, efekt jest taki, że ja bym musiał, nie wiem, zoomować z kamerą albo coś, żeby utrzymać ten styl, ale to nie, nie. No.
To nie jest mój styl, ale mogę coś wymyślić, żeby nie było tak bardzo depresyjnie.
Nie, spoko, to taki żarcik, myślę, że wiadomo, o co chodzi.
<laughs> Ale to wiesz co, tak grzebiemy trochę w tej przeszłości, to jeszcze chciałem cię o jedną rzecz dopytać. Jaki jest taki origin story serii Gry z kosza, którą prowadzisz z bratem na TVGry?
Z bratem razem zawsze mieliśmy coś takiego, że jako że mieszkaliśmy u rodziców i często było tak, że nawzajem pokazywaliśmy sobie jakieś gry, które znaleźliśmy. Chyba to mój brat szczególnie pokazywał mi jakieś dziwne właśnie symulator autobusu albo symulator nauki jazdy czy coś takiego i zawsze śmialiśmy się z tego, więc jakby to był ten element, jedna odnoga, na której, gliniana odnoga, na której stoją gry z kosza.
Mhm.
A drugą rzeczą było to, że razem często oglądaliśmy też coś, co się nazywa Best of the Worst. To jest taka seria z amerykańskiego kanału Red Letter Media, która polega na tym, że grupa znajomych jakby ogląda bardzo słabe filmy razem i omawia je po prostu później.
Mhm.
No i ta seria bardzo nam się podobała i stwierdziliśmy w pewnym momencie, że no fajnie by było zrobić coś takiego z grami. Początkowo mieliśmy takie wyobrażenie, że rzeczywiście będzie tam wiele gier, że będziemy jakoś, nie wiem, omawiać je, skopiujemy te segmenty z zachodu, ale tak naprawdę trochę to zmodyfikowaliśmy, bo to było zbyt karkołomne na tamte nasze możliwości.
Mhm.
No i to było to taki prosty punkt wyjścia, żeby zrobić coś, co w zasadzie co i tak często robiliśmy, bo często pokazywaliśmy sobie te krapy, bo nas to bawiło.
Mhm.
No i szybko się okazało, że to jest fajnie się to ogląda, że fajnie się to robi też przede wszystkim, Bo pomimo tych wielu lat robienia gier z kosza, to jednak to jest jedna z moich ulubionych serii, jeśli chodzi o montowanie i o realizowanie tego.
Mhm.
Kulisy tworzenia gier z kosza są takie, że my często gramy półtorej godziny w grę, a później to jest zestawione do tam, nie wiem, 10 minut, 10-12 minut plus jakiś wstęp, zakończenie i jakieś scenki, więc jak najbardziej to jest dużo nudniejsze jest granie w to i dużo jest tam więcej nudy niż mogłoby się wydawać, ale ponownie to jest jakby siła montażu, ale też no każda seria jakby staje przed takim pytaniem, jak długa powinna być i to jest też jedna z rzeczy, nad którymi często się zastanawiam, czy powinienem robić dłuższe rzeczy, czy krótsze.
Mhm. Mhm.
Raczej jestem przy tych krótszych jakby formatach zwykle, więc gry z kosza to jest jeden z najdłuższych formatów, jaki robię, bo tam 15 minut, 20 trwają odcinki, chyba że w zależności od właśnie ile tam gier jest. No, ale to tak, to już jest inny temat trochę, jak dynamizować tą film w zasadzie, czy coś takiego.
A to wiesz co, to też potem chciałbym z tobą poruszyć, ale pozwól, że najpierw zadam ci jeszcze jedno pytanie, bo może zauważyłeś, ja się bardzo lubię w takich stokowych pytaniach, więc mam kolejne stokowe pytanie dla ciebie. Co najbardziej lubisz w pracy w TVGry, a co cię najbardziej irytuje w tej pracy?
Lubię najbardziej to, że gram w gry komputerowe, ponieważ lubię grać w gry komputerowe i szukać w nich ciekawych rzeczy i to jest nieodmiennie główny atut tej pracy i pewnie w wideo i w dziennikarstwie, które zajmuje się grami i w tworzeniu gier też na pewno jest to jeden z tych atutów, że jest to coś, co po prostu lubisz to zagadnienie.
Mhm.
To nie jest coś, nie ma czegoś takiego, że myślę sobie wstając rano, o nie, znowu gry komputerowe, nienawidzę tej roboty, nie? Czy coś takiego jest wręcz przeciwnie. Raczej jest, o nie, znowu nie mogę grać w gry komputerowe, bo muszę montować film albo coś takiego, więc to jest jakby ten aspekt negatywny, chociaż jakby samą pracę nad czy kręceniem, czy montowaniem lubię, ale problematyczne jest to, co zresztą gdzieś tam mówiliśmy o tym w jakiś Q&A na kanale, że no po prostu czas, jest mało czasu często i trzeba się spieszyć z tematami i mało jest takiej chwili wytchnienia, żeby zrobić coś większego albo coś innego.
Mhm. Mhm.
To jest taki główny problem, że chyba każdego z nas, że no łatwiej jest powtarzać pewne formaty niż robić coś zupełnie świeżego, ale staramy się to jakoś balansować i regularnie każdy tam coś może sobie porobić większego i więcej przysiąść nad tym filmem i poszukać jakiegoś tematu. Także to jest chyba ten najbardziej taki negatywny moment, że robienie tych filmów dużo zajmuje i tak naprawdę no, to jest trochę taka jakby sytuacja dziwna, że sami wpędzamy się w pułapkę, w tym sensie, że chcemy robić coraz lepsze filmy i to zajmuje coraz więcej czasu.
Mhm.
Teoretycznie Montując, uczysz się robić szybciej pewne rzeczy i zdecydowanie jest to na przestrzeni lat nieporównywalna różnica w tym, jak montuję kiedyś i teraz. W sensie ja to widzę sam przed sobą, że po prostu dużo rzeczy mi zajmuje mniej czasu, ale jednak jak poświęcasz mniej czasu na te takie typowe rzeczy, to masz więcej czasu na inne rzeczy i możesz do tego filmu jeszcze więcej włożyć, więc jakby to nigdy nie jest tak, że jest łatwiej, bo chyba też sami sobie rzucamy ciągle tak, żeby takie wyzwania, żeby te filmy były coraz lepsze, a nie na zasadzie okej, osiągnęliśmy taki styl montażu i teraz będziemy robić te filmy non-stop takie same, więc jakby to się ciągle zmienia, w czym technologia trochę pomaga, trochę przeszkadza.
Mhm. Mhm.
Pozdrawiam wszystkich użytkowników Adobe Premiere i crashowania się tego oprogramowania.
O, to cześć. <laughs>
Tak.
Ja premierę lubię. Ostatnio skraszowało mi się lata temu, powiem ci. Mam szczęście.
Mi się często crashuje, ale ostatnio jest trochę lepiej. Był taki moment w 2020 roku, mroczne miesiące od maja do listopada, że się bardzo dużo crashowało na jakiejś tam wersji, ale jest coraz lepiej i regularnie wprowadzają nowe funkcje, które czasami działają, czasami nie.
Kiedy wszystko się crashowało.
Ostatnio była funkcja, która się nazywa Simplify Sequence, która polega na tym, że jak masz sekwencję do montowania z różnymi tymi cegiełkami i jak to klikniesz, to teoretycznie ona powinna się skompresować tak, żeby wycięło wszystkie niepotrzebne elementy.
No tak. Mhm.
No i tak z ciekawości dzisiaj właśnie spróbowałem na odcinku Gier z kosza ostatnim z gośćmi i nic się nie zmieniło w tej <laughs> sekwencji. I po prostu potem przemieliło to jakaś tam sztuczna inteligencja Premiera, wysłała to wszystko na serwery i przemieliła i wypluła dokładnie taki sam rezultat. Ale to po prostu jest chyba mój styl montażu, który jest bardzo chaotyczny i moja podstawowa technika.
Mhm.
Jeżeli ktoś chciałby porad, jak montować lepiej, jak organizować pliki w perfekcyjny sposób w Adobe Premiere, to jest jeden prosty trik. Jak jest dużo śmieci w katalogu, gdzie masz te wszystkie poimportowane rzeczy, jakieś znestowane sekwencje i obrazki, tworzysz bin, czyli podfolder o nazwie śmieci i wrzucasz tam wszystko.
Mhm.
Jest porządek.
<laughs> Dobry trik, powiem ci.
Tak.
No właśnie, bo o to też chciałem cię podpytać, już zacząłeś ten temat, ale jakie miałbyś rady dla osób, które chciałyby zacząć tworzyć podobne filmy do twoich? Wiesz, nie chodzi mi o takie... Bo zwykłe gadające głowy to każdy może zrobić, tak? Twoje filmy są bardzo dynamiczne, masz na nie zawsze jakiś pomysł, tak? I no właśnie, w dużym skrócie, jakie miałbyś rady dla osoby, która dopiero zaczyna i chciałaby robić coś podobnego do ciebie?
Z radami to jest trudna rzecz, bo mi nigdy nie dawał nikt takiej rady i
Nie wiesz, co powiedzieć.
w sensie I chyba, nie wiem, myślę, że główną radą jest to, żeby być samodzielnym, żeby się tym interesować, żeby szukać, bo tak naprawdę z montażem jest trochę tak, że przeważnie większość na początku, jak tworzy te treści, to tego nienawidzi i nie lubi bardzo.
Mhm.
No i też jest opcją, jeżeli ktoś ma takie możliwości finansowe, no to może zatrudnić zewnętrznego montażystę. Tak naprawdę teraz na YouTubie dużo ludzi tak robi i jest dużo fajnych montażystów na rynku, że tak powiem, i którzy czują dobrze estetykę YouTube'ową i jakiekolwiek inne.
Mhm.
Myślę, że tak, no to jest, jeżeli ktoś chce fajnie montować filmy, no to musi poświęcać na to dużo czasu. Niestety bardziej chyba praktyka tutaj jest ważna, z takim założeniem, że jeżeli chcesz coś zrobić, no to po prostu wpisujesz do YouTube'a sobie, jak to zrobić i najczęściej pojawi ci się tutorial, jak to zrobić. I w zasadzie większość rzeczy tych można nauczyć się samemu, nie trzeba jakiejś wielkiej szkoły czy czegoś, bo sama obsługa programu jest bardzo prosta i no myślę, że ta samodzielność w poszukiwaniu rozwiązań, jeżeli czegoś nie wiesz, jak zrobić, to po prostu poszukaj sobie, jak to zrobić, bo informacji w internecie za darmo jest mnóstwo, mnóstwo i tak naprawdę tylko ta umiejętność szukania ich jest tu potrzebna, żeby i zrozumienia oczywiście, żeby to później wprowadzić w życie.
Mhm. Mhm.
Natomiast tak, z radami jest to problematyczne, bo nie wiem, czy bym w ogóle radził, żeby ktokolwiek próbował imitować mój styl, czy w ogóle styl TVGry, bo to może kompletnie nie być droga, dlatego że no, my robimy to w taki sposób, ale jest dużo youtuberów, którzy robią to w zupełnie inny sposób i mają dużo lepsze wyniki, dużo wyższe wyświetlenia, czy po prostu, nie wiem, no wiesz, docierają do innych widowni, więc tak naprawdę to myślę, że nie trzeba na siłę tego kopiować, tylko bardziej poszukać czegoś dla siebie i obserwować, co się dzieje, bo jest dużo platform, którzy, no nie wiem, są ludzie, którzy tylko wrzucają posty na Instagrama albo na, nie wiem, TikToka albo coś takiego i też ich to bawi i wydaje mi się, że to też jest taki, mało ludzi na przykład na Instagramie robi jakieś ciekawe rzeczy, większość wrzuca zdjęcia, a myślę, że tam przynajmniej tak zapowiada sam Instagram, że się będzie kierował w stronę wideo i być może tam jest jakieś pole do krótkich formatów.
Mhm. Czyli porada wujka Heda, no, przede wszystkim obserwujcie, co się dzieje, bądźcie samodzielni. To jest bardzo fajne właśnie, bądźcie samodzielni, szukajcie swojego stylu, warto coś się zainspirować kimś, no ale jednak lepiej właśnie być niezależnym.
Nie, co do inspiracji to tak, jak najbardziej, można kraść od każdego, jakby nie, tutaj, wiecie, to jest tak, że no tak, wiesz, to ja nie wymyśliłem jakby rzeczy, które montuję samemu, to nie jest tak, że siadłem i pomyślałem sobie jump cuty i zacząłem używać, że przybliżenia na twarz, nie?
Mhm. Nie mówię się o samym kopiowaniu, tak? Kopiowanie to... Mhm.
Po prostu zobaczyłem to gdzieś i pomyślałem sobie, okej, to jest, rozumiem, jak to działa, rozumiem, dlaczego to jest zabawne i po co się to robi.
Mhm.
Nie wiem, wiesz, zobaczyłem jakieś różne rzeczy, po prostu widzę i je zestawiam i to jest też ten moment uświadomienia siebie jako montażysty, że w pewnym momencie oglądasz serial czy oglądasz jakiś film YouTube'owy i myślisz sobie, ej, to jest dobre, jak oni to zrobili, nie?
Mhm.
Dlaczego tutaj jest przejście w filmie i jest płynniejsze od innego przejścia, bo dodali w tle jakiś dźwięk, który pochodzi z sceny, którą za chwilę zobaczysz, ale on jest kawałek wcześniej w tej poprzedniej scenie i zaczynasz widzieć takie triki i no tam jumanie, jak to się mówi w slangu więziennym, czyli zapożyczanie jest jak najbardziej fair, jeżeli właśnie to przetwarzasz pod swój styl.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że kiepskie to jest, jeżeli upodabniasz się za bardzo do kogoś, tak nie wiem, wizualnie, estetycznie, w formie tego, jak mówisz i tak dalej, no to już są takie dziwne zapożyczenia, ale sam styl montowania, czy ten, to jest otwarta rzecz do czerpania z tego, co nam się podoba.
Mhm. Mhm. Że tak trochę skaczę z tematu na temat, ale chciałem cię jeszcze dopytać o to, gdy pracowałem...
Dobrze, to właśnie dobrze oddaję pracę mojego mózgu, skakanie z tematu na temat.
Ale ja mam to samo, ja po prostu zawsze jak z kimś rozmawiam, ja staram się te wywiady trzymać jakoś w miarę krótkiej formie, ale zawsze mam tyle tematów, że tak często lecę po prostu po jednym i drugim i tu mam właśnie kolejny. Ty pracowałeś też z bratem nad grą Cybertaxi i chciałem cię dopytać, czy to była dla ciebie taka jednorazowa przygoda, czy może myślisz troszeczkę o jakimś działaniu w game devie szerszym?
Nie, ja szczerze mówiąc jakoś bardzo nie myślę, znaczy myśleliśmy o tym w pewnym momencie, ale po mojej stronie, no przyznam szczerze, że ja słabo mam, jakoś małe zaangażowanie było z mojej strony, jakby tutaj mój brat się bardziej zaangażował w te tematy i z mojej strony nie, chociaż powiem tak, że tak jak mieliśmy taki moment, że zastanawialiśmy się nad tym, czy nie pójść w to jakoś poważniej, to zarysowaliśmy sobie pomysły na różne gry i mamy jakieś tam pomysły, więc nie wiem, może kiedyś się tym zajmiemy, ale tak naprawdę u mnie jest ten problem, że musiałbym chyba rzucić wszystko, co inne robię, żeby w to wejść jakoś mocniej, bo poza samym TVGry montuję też czasami jakieś rzeczy na zewnątrz, więc jako taki freelancer powiedzmy, więc nie miałem za bardzo przestrzeni, żeby w to wejść mocno, bo żeby się tym zająć, to musiałbym zacząć, nie wiem, odpalić sobie Unity, zacząć się trochę uczyć tego, jak to działa pod kątem schematów, bo to jednak okazuje się, że to nie działa tak, że mówisz sobie, ej, wymyślę, mam genialny pomysł na grę, otwarta mapa, duża miasto i policja cię goni, wow, zrobimy nowe GTA, nie?
Mhm. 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 Mhm.
To tak nie działa łatwo, trzeba zastanowić się, możesz wymyślić grę, ale musisz też wiedzieć, jak ona ma mechanicznie działać i programistycznie, że tak powiem, działać, więc to jest coś, co mnie blokuje jakby tutaj. Natomiast mój brat się, powiedział, bardzo zainteresował game devem do tego stopnia, że pracuje obecnie w game devie. Nie wiem, na ile to jest gdzieś tam wybrzmiało, bo też on to jakoś nie komunikuje tego mocno, ale pracuje po prostu w firmie, która tworzy gry teraz i dostał się tam między innymi przez to, że właśnie zrobił z Cybertaxi i to było takie, zbudował sobie jakieś portfolio rzeczy, które robi i też jedną grę robiliśmy, czy w zasadzie on robił, ja przeszkadzałem mu i mówiłem mu dodaj to, dodaj tamto.
Mhm. Mhm. Jak prawdziwy brat, to bardzo dobrze.
Tak. Robił też drugą grę taką, która w zasadzie nie wyszła i w zasadzie nie wiem, czy kiedykolwiek wyjdzie, ale gdzieś tam trochę w nią pracy włożył i miała tam parę działających mechanik takich, więc jakby mój brat jak najbardziej się tym obecnie zajmuje po prostu zawodowo.
Mhm.
A właśnie, bo tak wspomniałeś, że może mógłbyś, ale nie ma za bardzo czasu, musiałbyś coś poświęcić, bo czy ty w ogóle masz czas, żeby grać tak prywatnie dla siebie, dla przyjemności, czy może za każdym razem jak coś grasz, to już od razu myślisz, o, zrobię z tego materiał?
Tak, odpowiedź brzmi tak na wszystko.
To nie słuchałem cię, bo bawię się tutaj światłem.
Nie, zawsze. Nie. Zawsze jak gram, to myślę o tym, znaczy inaczej, to nie jest tak, że wiesz, że gram i mówię, kurde, ta gra jest słaba, nie zrobię z niej materiału, muszę przestać szybko w nią grać, bo zmarnuję czas, a mogłem grać w coś tam innego.
Mhm. Mhm.
Ale często jest tak, że jak gram w coś, to jak widzę jakiś temat, no to po prostu próbuję badać, czy to się da zrobić.
Mhm.
I to jest raczej naturalny proces i na przykład obecnie gram w, nie wiem, Disgaea 6, czyli grę, która w Polsce nikogo nie interesuje i jest totalnie nigdzie nikogo nie interesuje. To jest niszowa seria na każdym rynku, praktycznie nawet japońskim, z którego pochodzi. Ale no grając w nią widzę na przykład tematy, które mógłbym zrobić i pewnie w pewnym momencie je zrobię, bo są tam pewne mechaniki, które mi się podobają i które myślę, że są ciekawe z perspektywy filmu i tego, co mogłoby zainteresować widzów, ale gram w tą grę tylko i wyłącznie dlatego, że lubię tą serię po prostu, więc jakby myślę, że staram się łączyć te dwie rzeczy.
Mhm.
Wiadomo, że czasami trzeba w coś grać, bo akurat jest to ciekawe i trzeba to zbadać, ale to mi nigdy nie sprawiało problemu.
Mhm.
Zarówno lubię grać w te gry z kosza i testować jakieś dziwne rzeczy, albo w gry z early accessu, które też dla wielu są bardzo nieprzystępne i ludzie nie lubią grać w gry z early accessu, no bo są niedokończone i też często ten progres jest kasowany, więc w finalnej wersji musisz grać od nowa i tak dalej.
Mhm.
Ale ja lubię badać takie tematy nowe, więc i dziwne gry. Tak naprawdę na TVGry nie pokazuję tych najdziwniejszych gier, w które gram, więc bo one są aż tak dziwne, że ciężko je pokazać.
Mhm.
Ale tak, jak najbardziej staram się łączyć te dwie rzeczy.
A w ogóle zapomniałem ci zadać takie bardzo proste pytanie na samym początku i obawiam się trochę bardzo, obawiam się bardzo prostej odpowiedzi. Skąd się wziął twój pseudonim Hed?
Nie jestem gotowy, by opowiedzieć tą historię.
<laughs> I tak byś nie zrozumiał, nie?
Może dokładnie, świat nie jest jeszcze gotowy na tą dramaturgię, więc powiedzmy tylko tyle, że nie jest ona przypadkowa.
To nie jest Gambrinus, który po prostu zobaczył piwo i stwierdził, a czemu nie?
Nie, ale to jest chlejus, ja nie chleję tych browara, ja tutaj człowieku, te wyrafinowane Aperol, nie wiem, jakieś nazwy alkoholi nie znam za bardzo, bo nie piję.
<laughs> Bo nie pije przecież, nie?
Nie, raczej nie. W sumie to nie.
A to wiesz co, to pozwól w takim razie, że zadam ci pytanie, które każdy gość w Dibbler Pyta dostaje. Wyobraź sobie taką sytuację, że zamykają cię na rok w izolatce, ale możesz wziąć ze sobą 3 gry. Jakie byłyby to gry?
Ale to się wydarzyło rok temu.
Zamknęli cię kiedyś w izolatce?
Nie no, rok temu się to wydarzyło przecież. Co ty, gdzie ty byłeś? Na całym świecie to była izolatka.
<laughs> No, ale wtedy miałeś dostęp, wiesz, do wszystkich gier, jakie chciałeś, a co kiedy masz dostęp tylko do 3?
Aha, okej. A można pakiety gier?
<laughs> Nie, chociaż wiesz co, kiedyś mnie Rejkowski z Bloober Team się wykpił i powiedział, że bierze Mass Effect Legendary Edition i to liczy jako jedna gra, więc pozwoliłem mu.
Nie, dobra, to jest... Mhm. No tak, dokładnie. Jest to skomplikowane. Nie, ja myślę, że nie będę tej oryginalnej, wziąłbym pewnie takie gry, w które można dużo, dużo grać i które lubię, czyli Monster Hunter, Dark Souls i Dreams na PlayStation, bo tam można robić inne gry, więc miałbym nieskończenie wiele gier.
Mhm. O. A, na to jeszcze nikt nie wpadł, zobacz.
No tak. Z tego, co widziałem, to tam ciekawe rzeczy robią, chociaż pewnie zblokowałyby mnie moje ograniczone umiejętności artystyczne, więc każda gra polegałaby na tym, że brzydki ludek biegnie w prawo i umiera albo coś takiego.
Mhm. Ale wciąż, to gra to gra, prawda?
No ale przesłanie jest mocne, no.
Mhm. <laughs> Jak życie, nie? Brzydki ludek biegnie w prawo.
Jak życie.
No słuchaj, Hed, to ja ci chciałem bardzo podziękować, bo to są wszystkie pytania, które miałem do ciebie.
Tak.
Fajnie, że nam opowiedziałeś, jak to się wszystko zaczęło, jak pracujesz, jak to wygląda trochę zza kulis. I ogólnie po prostu było fajnie pogadać.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Włączę na koniec efekt party. To jest efekt imprezy, żeby,
Nie wiem, czy to wytrzymamy to, ale dawaj. Żeby było wesoło na końcu.
nie wiem, kolory po prostu wyświetla różne.
Mnie się podoba.
Nie wiem, dlaczego nazwali to impreza.
Bo nawet jakby, no jakbyś miał stroboskop może, to powiedziałbym, że impreza.
Mam stroboskop.
Masz stroboskop?
Mam stroboskop, ale wtedy możesz mieć, mam też samochód policyjny.
No właśnie, powiem ci szczerze, nawet nie wiem, jak to skomentować w tym momencie.
No ja też.
No to nie, to dziękuję ci bardzo za tę rozmowę i co, do następnego, rozumiem.
Widzimy się za rok o tej samej porze w podsumowaniu tego, co się wydarzyło w moim życiu.
Może być, pasuje. To trzymaj się w takim razie, hej.
Na razie, pozdrawiam.